Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z taką oto moją pracą, którą wykonałam na wyzwanie mapkowe do Karoliny z kanału Handmade by Karola. I nie byłoby w tym nic niezwykłego, gdyby nie to, że wykorzystałam tutaj elementy, które bardzo lubię i chciałam się pochwalić. Jest to pierwsza tego typu moja praca. Jest wykonana na kanwie i tu pod spodem widać pierwsze próby mojego mediowania. Jest to pasta strukturalna zabarwiona oraz zabawa farbą akrylową. Na wierzchu ozdobione właśnie tutaj jest, są piórka, są prawdziwe piórka oraz piórka z papierów i jest sowa. To są dwa elementy, które bardzo, bardzo lubię. Swego czasu miałam nawet, mówiono na mnie piórko, ponieważ zawsze gdzieś, które znalazłam pióro, wtykałam we włosy, więc to takie moje właśnie klimaty. Tu także miała być sentencja, która znajduje się na dole i uważam, że jest bardzo fajna, żeby robić tak, aby nasze marzenia się realizowały, były prawdziwe, więc do tego dąży, niech każdy dąży i ja również chciałabym, żeby to było takie moje motto przewodnie, więc to miałam wcześniej w ramce postawione, która mi się przewracała i miałam plan, że coś z nią zrobię i kiedyś ją ozdobię. Więc dzięki Kami-, Karolinie, przepraszam, dzięki Karolinie postanowiłam połączyć te dwa elementy, czyli to tło, sowę oraz ten, tą sentencję i stworzyłam coś takiego, coś, co będzie wisiało u mnie na ścianie. To jest dla mnie pierwszy raz coś takiego wykonywałam. Większość tych elementów, które tutaj użyłam, są z tego papieru Lux Paper Block z Actiona, które mam dzięki uprzejmości mojej siostruni, <laughs> która mi zakupiła. Dzięki bardzo. Ale to nie wszystko. Dzisiaj właśnie dotarły do moich rączek przecudne rzeczy. Jest to taki mały haul zakupowy, pokażę Wam. Cieszę się, jak to mówią, jak reksio na szynkę, ponieważ jest to najnowsza, najnowsza, najświeższa kolekcja papierów z Lemon Crafta. Słuchajcie, jest niesamowita. Te kolory, te grafiki, które tutaj są, to jest po prostu mistrzostwo świata. Ja się nie mogłam doczekać, kiedy to dotrze do moich rączek. To jest akurat ten bloczek najmniejszy, piętnaście na piętnaście centymetrów. Mamy również A cztery, gdzie tutaj są naprawdę przecudne te grafiki. Ja to mam również dzięki uprzejmości koleżanki, która mi przywiozła to z Polski, a zamówiłam to na grupie My Little Bunny i tam były zapisy. Zobaczcie, to są napisy właśnie. Z jednej strony są po angielsku, z drugiej strony są po polsku.
Rewelacja, po prostu do jakichś dziecięcych projektów, nie tylko do albumów, ale do kartek. Tutaj elementy, które można wyciąć. Nie tylko do dziecięcych, myślę, że jest uniwersalna ta grafika tutaj. Przepiękne, po prostu. Nie mogę się napatrzeć, nie mogę się nacieszyć po prostu tym wszystkim. Do tego mam jeszcze kolekcję trzydzieści na trzydzieści. Nie będę jej wyciągała, myślę, że większość już z Was widziała. I dokupiłam sobie jeszcze tylko elementy do wycięcia. trzydzieści na trzydzieści. Z drugiej strony takie fajne grochy. A jeszcze zamawiając, e, znalazłam takie piękne kwiaty, kwiaty do powycinania, elementy właśnie w takie w niebieskościach oraz coś bardziej neutralnego. Zamówiłam sobie również tekturki, biała szata <clears throat> oraz takie rameczki z aniołeczkami i dawno nieużywaną przeze mnie kolekcję Mój Skarb Dziewczynka z Craft O'Clock. Myślę, że zbliżają się komunie i będzie możliwość wykorzystania tych papierków. To wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego razu. Pa!